Siemaneczko mordeczki, z tej strony Giendek, witam was chyba w 11 już odcinku z naszej serii MTA na serwerze 4Life. Tak, teraz możemy uznać, że jest pierwszy odcinek drugiego sezonu, tak jakby, gdyż zaczynamy nowy projekt. Na pewno się zapytacie, co ja robię na giełdzie. Dorwałem flesza. Tak, udało mi się dorwać flesza w hatchbacku. No tutaj co prawda jest wystawiony za 160 na apie, no i wizu, ale udało mi się go dorwać za 147. Oczywiście wszystko sobie zdemontujemy, żeby zrobić projekt od początku, no i po tym aucie będzie projekt kolejnego. Jakie to będzie autko, to się tam zastanowimy. Tutaj co prawda macie wyniki ankiety, którą dodałem na karcie społeczność. No większość tam zagłosowała na Sultana, ale no niestety chciałem jak najszybciej zacząć odcinki, bo jest luka lekka, także no. Także ja czekam sobie na chłopa, no i widzimy się za moment. No, oczywiście ten projekcik będzie troszeczkę odcinków kosztował nas, bo nie zrobimy wszystkiego za jednym zamachem, ale myślę, że wyjdzie ten projekcik fajnie, bo też flesza można takiego fajnego wizualnie zrobić. Oczywiście mam bony. Bony mam na dodatkowy kluczyk rejestracji koloru felg, to chociaż ten kolor felg będzie można zmienić. I będziecie mogli sobie głosować w komentarzach, jaki kolor dajemy do tego właśnie pięknego cacka, do tego flesza i możecie głosować. Ja w dzisiejszym odcinku no nie będę zmieniał tego koloru, pojedziemy sobie zdemontować tego upa wizu, no i zobaczymy, jak będzie wyglądał taki początkowy fleszyk. Jeśli wam się odcineczek spodoba, możecie zostawić łapę w górę, subskrypcję na moim kanale, no i co? I myślę, że się cieszycie, że w końcu zaczynamy projekt. No ten flash będzie wyglądał coś koło tego, tylko że ten jest, prawda, w sedanie. A w sedanie no wygląda tak trochę, no nawet ładnie wygląda, ale wiecie, no tutaj jest na 4 upach i podświetlenie licznika i za 250k. Także no trochę dużo, no tutaj jest na dwóch upach z podświetleniem licznika za 222 tysiące i 222 zł. No a tutaj mamy sobie ładny, też chciałem go mieć, ale zrezygnowałem i se kupiłem bufka. No i tutaj mamy piękną brawurkę. No i co? Ja czekam na chłopa i widzimy się za moment. Dobra mordeczki, chłop przyjechał. Brawo z podłoga. Idziemy kupować. Ustaliliśmy cenę 146k. 147k, przepraszam bardzo. Próbowałem na 145 albo 140, ale no nie ugięty. Dobra. Zatwierdzamy. Dzięki. Dobra, mamy kupionego flesza, że idziemy się nim przejechać. Fleszyk kupiony, jesteśmy jego posiadaczami. O, moc silnika na 5. No jakieś wizu tu prawda ma, że jedziemy to sprawdzić. No będzie trzeba, wiadomo, Pojechać sobie zatankować, ale zobaczymy, jak to jeździ, bo ma tutaj z tyłu zderzak, wlot. Powiem wam, że trzymać to się mocno gleby trzyma. Dobra, i sprawdzimy, jakiego to ma VMAXa na 1.6 z upem. No 190, więc nie jest źle, co prawda, taki fleszyk. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać, jak będziemy chcieli bokiem czy coś przelecieć. Albo nie, najlepiej to będzie tutaj sprawdzić. Ładnie wygląda. My z niego zrobimy takiego totalnego kozaka, że wy nie macie pojęcia, nie? O, dobra. No, nie ślizga się nawet. O kurwa. <laughs> No, to żeśmy sobie go sprawdzili. Powiem wam, że fajnie, że się nawet na tym APie 1 nie ślizga jakoś bardzo, że jest taki nawet sterowny, bo naprawdę no nie ma lipy, nie? Trzyma się tej drogi też i się nie ślizga. O, teraz ten zakręt. No trzyma się. Przy tych 190 się fajnie trzyma. Oczywiście my z niego zrobimy FT. Fajnie. Fajnie, jestem zadowolony. Co prawda to ID jest wysokie, 107K, także unlucky, ale no cóż. No, że tak powiem, Apik jest, Flash jest, udało się go w końcu dorwać. Także ja zobaczę, czy są jacyś tunerzy. No, na razie żadnego tunera, prawda, nie ma, ale to na razie nie jest kwestia, którą trzeba, że tak powiem, dogadać czy coś, bo i tak sobie to wszystko zdemontujemy dopiero potem. Na razie się musimy cieszyć takim, jaki jest. Trochę kasy z tego dostaniemy, gdzieś koło, myślę, 50k, bo demont APA 43, no i to wizu też, także fajnie, fajnie. Ja się bardzo cieszę, ale ABS-a musimy koniecznie tutaj zamontować. Także no cóż, bywa i tak. Także oczywiście mordeczki podjedziemy go trochę podtankować. No jak uzbieramy, no to będzie trzeba LPG zamontować. Bo wiecie, też tym flashem tak, no nie będę jeździł, bo to jest taki projekcik. I jak kupimy domek, to fajnie będzie pod domkiem wyglądać. Tak planuję jakiś domek z podjazdem, tak na co najmniej 3-4 auta wyrwać w LS. A jak się nie uda, no to SF będziemy próbować, ale żeby coś fajnego wyrwać, jakiś fajny taki domek, żeby te auta mogły sobie elegancko stać i będziemy se tak kolekcjonować. Może po tych projektach kupimy sobie jakąś pierwszą furkę na ID, bo wiadomo, że te fury na ID to są drogie fest, także trochę będziemy musieli uzbierać, a też będę chciał wam dokładnie chyba, nie wiem, w maju czy w czerwcu nagrać odcinek, tak jakby ile teraz wynosi mój majątek. A troszeczkę już będzie wynosił, bo no jednak jest to Elegy, teraz doszedł Flash, także fajnie, fajnie. Będzie to. To spróbujemy dobić ten majątek 1KK oczywiście, no ale zobaczymy, czy to się nam uda. Dobra, także my się powoli zbliżamy do Angel Pine, do tunera. Zdemontujemy sobie wszystko. A nie, tu jest mechanik, to tuner jest po drugiej stronie. Oczywiście, że tak. Siemka.
Demont al. Zobaczymy, ile wyjdzie za demont wszystkiego. Bo sam jestem w sumie ciekaw. Bez tego upa jeszcze pojeździmy. Oczywiście jak widzicie, mamy 22 gwiazdki. Także już coraz, coraz więcej tych gwiazdek jest. Zobaczymy, tu kolega wybiera sobie piękne felgi oczywiście. A więc mamy. Za wszystko wyjdzie 54 tysiące, potwierdź. No i mamy tym oto sposobem, napiszemy oczywiście dzięki. Tym oto sposobem kwota 54 tysięcy znalazła się na naszym koncie. Jak widzicie, teraz to jest taki typowy flash. I będziemy mogli sobie za niedługo zrobić jakiś tuning. Teraz, mordeczki, podjedziemy sobie do San Fierro, do warsztatu podglądowego, żebyśmy mogli sobie tak jakby stworzyć projekt tego flasha. Zobaczymy, ile on bez upów leci. No teraz to tu chyba leci z górki albo leci te 150. Nie no, patrzcie, flash bez upa 150 leci, także nawet fajnie. No też wiemy już, ile z upem leci, więc jakoś zaskoczenia nie ma. Ale fajnie, nawet bez upa, kurde, się trzyma tej drogi. Wiadomo, że teraz wygląda jak gówno, ale my z tego gówna zrobimy totalne, prawda, Eldorado. Zobaczymy też, ile części będziemy mogli sobie tak jakby wrzucić do tego flasha i czy po prostu będziemy mogli i czy będziemy musieli zmieniać wariant. Też czy będziemy musieli zmieniać wariant, czy nie. No ale to już zobaczymy w warsztacie podglądowym. Dobra, a więc my już prawie na miejscu. Powiem wam, że nawet bez tego upa fajnie wchodzi w zakręty ten flash, czym jestem zdziwiony, no ale tego ABS-a to jednak tak nie patrząc trzeba zamontować. Jak będziemy zaczynać projekcik. Myślę, że w tym odcinku jeszcze sobie tak dozbieramy na projekcik. No i oczywiście mam kwotę 57 tysięcy, ale też kwota, czyli 30 tysięcy pójdzie do gracza Songo, którego bardzo serdecznie pozdrawiam, który użyczył mi 30 tysięcy na kupno tego pięknego flasha. No i co? My sobie tutaj szukamy flash. Dobra. I stworzymy sobie taki projekt podglądowy. Dobra, mamy
Tutaj, mordeczki, po prostu tak jakby go tuningowaliśmy w tym podglądzie, ale was by to zanudziło, także pokażę wam po prostu efekt końcowy.
O, no powiem wam, że jakoś się to prezentuje. Taka bestia. Bo wiadomo, no kolor felg pojazdu, jak zmienimy na takie żółte, to to będzie trochę tak, no nie ukrywam, do dupy wyglądać. Ale można zawsze sprawdzić. I jeszcze ranty. Jeszcze ranty. Zobaczymy sobie, jak z rantami to będzie wyglądać.
Sobie taki trochę ciemniejszy. No z rantami to tak wygląda. No powiem wam, że takie złociste Elegy nie jest w sumie złe. I zobaczymy, za ile na wszystko wyjdzie 77 tysięcy. Nie wiem, z jakiego chuja to tak wygląda, ale no atrapa Nitra 35. No i wiadomo, że nie doliczyli nam świateł, także no ta atrapa Nitra, no i za wszystkie, prawda, komponenty. Jak widzicie, są to drogie rzeczy, czyli 77 tysięcy potrzebujemy na samą takie fajne żółte Elegy. Wiadomo, że kolor możecie wybrać w komentarzach, ale tak na razie sobie sprawdziliśmy tak podglądowo, jak będzie wyglądał ten flash. I powiem wam, że ten flash wygląda pięknie teraz. Jak jest taki piękny, wiadomo, on jeszcze będzie obniżony, bo będzie na wszystkich apach, także raczej za wszystko wyjdzie gdzieś moment. Czyli łączna kwota tego projektu, tak licząc z wizualką, z apami i z lampami, no wyszła 425 tysięcy. A jeszcze nie licząc ograniczników i tych innych spraw. No myślę, że dobrze. Jeszcze raz to podliczę, bo to na kalkulatorze podliczyłem. Wiadomo, też atrapy nitra mógłbym nie liczyć. Ale z tą atrapą nawet to ładnie wygląda, bo nie ukrywam, że nie. No chociaż tej atrapy nie widać, no ale ładnie to wygląda. Myślę, że taki kolor nawet też jest ładny. Możecie ocenić w komentarzu. Tylko że też jeszcze się zastanawiam nad tym spoilerem. Czy dać go kolorowego? O, taki spoilerek na przykład jakby był. Możecie wybrać właśnie ten kolor też w komentarzach i wypowiedzieć się na ten temat, czy ładnie to wygląda, czy nie. No bo raczej no nic tutaj nie możemy zmienić, jakieś tam kolory pojazdu możemy zmienić, ale ja sobie to elegancko zapiszę. Ten konfig jest zapisany elegancko. Także no jak widzicie sami, 73 650. Nie wiem, dlaczego tyle teraz nam wyszło. Ale no. Także no cóż. Ja sobie polecę teraz trochę pozarabiać. Tak gdzieś do 70 tysięcy. No i wiadomo, będę jeszcze też z wami rozmawiał na temat tego projektu. No i możecie oceniać, czy taki projekcik wam się podoba, czy coś zmienić, czy fele na przykład zmienić. Możecie dawać swoje propozycje jak najbardziej, mordeczki, prawda, w komentarzach. Także czekam na wasze inwencje Twórcze. O, jak widzicie, nam się tutaj maska otworzyła. Drzwi. Także no, powiem wam, że bardzo fajnie. No moim zdaniem ładny fleszyk, ale no możecie wybierać. No i też czekam na wasze propozycje dotyczące rejestracji. Także co, ja zapisałem swój projekt oczywiście. No i co? Ja prawdopodobnie teraz lecę. Nie wiem, gdzie lecę. Zobaczymy jeszcze, ile mam z minut zarobione. Z minut mam 162 tysiące. Także spróbuję jak najwięcej zarobić i myślę, że od poniedziałku następnego tygodnia możemy elegancko ruszać. Także możecie porównać, jak teraz ten flash wygląda, a jak będzie wyglądał z tymi wszystkimi dodatkami. Lecę prawdopodobnie na kurierce, bo na kurierce najwięcej zarobię. A więc mordeczki, ja się w tym miejscu z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam się taki podglądowy projekcik oczywiście podobał. Dziękuję każdemu za oglądanie. No i co? Jeśli chcecie więcej odcinków, no to standardowo łapka w górę, subskrypcja na kanale. No i co? Ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się. Siemano.